Szanowni Państwo, godzina 11 wybiła, więc czas rozpocząć gminne obchody Narodowego Święta Niepodległości w gminie Gródek nad Dunajcem. Jest to uroczystość kościelno-patriotyczna połączona z odsłonięciem oraz poświęceniem pomnika pamięci tych, którzy oddali życie za wolną i suwerenną Polskę.
Szanowni Państwo, za nami 106. rocznica obchodów Święta Niepodległości. Dzisiejsze obchody miały szczególny charakter dzięki zaangażowaniu wielu osób. Po pierwsze, dzięki Gminnemu Ośrodkowi Kultury, grupie teatralnej Głos Parafii, Ochotniczym Strażom Pożarnym z terenu naszej gminy Gródek nad Dunajcem, parafianom i oczywiście czcigodnemu księdzu proboszczowi doktorowi Grzegorzowi Kiełbasie, dzięki któremu też dzięki parafianom mogliśmy dzisiaj odsłonić tablice upamiętniające bohaterów, którzy zginęli za naszą ojczyznę. Szanowni Państwo, gmina Gródek nad Dunajcem również ma swoją fantastyczną historię. Zachęcam wszystkich do tego, by na co dzień ją studiować, ją przypominać. Mamy patronów szkół: kardynał Stefan Wyszyński, święty Jan Paweł II, błogosławiony Jerzy Popiełuszko, Janusz Korczak. To postacie, o których warto wspominać. Szanowni Państwo, życzę wszystkim udanego Święta Niepodległości. Cieszmy się naszą niepodległością codziennie, a nam wszystkim życzę wielkiej, silnej, niepodległej Polski.
Nim kurz zawieje w polu znaki, zasypie wiatr ból i żal. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach. Nim czas odbierze mowę ptakom, kamienny krzyż zetrze w piach. Śpiewajmy pamięć o tych chłopakach, śpiewajmy pamięć o tych dniach.